Piąty element studio. Pozdrowuję. Ja dalej manewruję. P D G klika, to czego potrzebujesz. My to mamy, ty to czujesz. Q L P, Mateo, Chopin rapu dziwko, Celerini, D G E. Bro, ho, ho, ho.
Dobrze o tym wiesz, że ja mam to, co chcesz. Chuju rap, no ty też. Jak ci daję, to to wiesz. Dziwko! Dobrze o tym wiesz, że ja mam to, co chcesz. Chuju rap, no ty też. Jak ci daję, to to wiesz. Dziwko!
Ciśnie, piśnie, wciśnie, nie ciśnie. Weź mnie przyspiesz, rzeźnie liźniesz. Trzeźwiej szybciej, bo to nieźle później. Czytam biznes, czytaj, mam to w piździe. Pysznie, pysznie, mówisz czyżby? Słusznie, usłysz mnie, chyba śnisz ty. Szybszy niż my, pyszny, yszny. Piśmy, ciśmy, twój rap jest do pizdy. Nie waż nic twój, a mój zostawia blizny. I teraz czuj, jaki jestem bystry. Na beat wchodzę, bo tak nie wiedzie instynkt. Bardziej niż kurwy, na Red Light District. Jak mister nie przykry mu pełne kanicy, to pewne, ta. I styl ognisty, i teraz pa, jak idą iskry, no to pa pa, za styl pisty.
Dobrze o tym wiesz.